No hej, jak zaczęliście majówkę? Przepraszam, muszę sobie y, usta posmarować, bo wróciłam właśnie z długiego spaceru, a jest wietrzysko i tak mi trochę usta spieszły. Może jeszcze nie, ale zaraz, wiecie, będą wyschnięte na wiór. Także pytanie moje, jak zaczęliście majówkę? Co prawda dzisiaj jest dopiero trzydziesty, jutro zaczyna się maj, <laughs> ale no wiecie, no, praktycznie od piątku majówka, nie? Bo my zaczęliśmy majówkę z przytupem. A wiecie, jak wygląda rozpoczęcie majówki z przytupem? Nasza majówka, kochani, zaczęła się pożarem i to nie jest żaden clickbait. Zaczęła się pożarem. I to już w nocy z czwartku na piątek. No. Co prawda ja w piątek vloga już dałam, ale to na bieżąco, na szybko, ja nie, nie, nie przyszło mi do głowy, żeby takie informacje w piątkowym vlogu umieszczać, który zresztą wtedy już był złożony. Wyobraźcie sobie, że godzina była dwudziesta druga trzydzieści czy dwudziesta trzecia, jakoś tak, nie pamiętam. No ale w każdym razie było już, Przemek był po kąpieli, już miał się kłaść spać. I wyobraźcie sobie, że telefon dzwoni. Dzwoni telefon, no i na wyświetlaczu, wyświetlacz mówi Przemkowi, że dzwoni do niego właściciel garażu, który wynajmują chłopaki. Garaż mieści się na końcu osiedla, wiecie, mamy do niego jakieś w linii prostej, no nie widać go ze względu na to, że pomiędzy nami a garażem są bloki, ale one są, on już jest za osiedlem. To ja nie wiem, no pół kilometra, pięćset metrów, może troszeczkę więcej. W każdym razie to wiecie, tak, przebieżka taka, kilka minut się idzie. No i dzwoni chłopak i mówi, że do Przemka przyjeżdżaj, szybko przyjeżdżaj, bo się szopa pali. A szopa to jest takie pomieszczenie gospodarcze, yy, które mieści się u nich właśnie na posesji, bo to jest garaż, który jest na posesji yy, prywatnej. I w linii prostej ten garaż od szopy mieści się gdzieś dziesięć metrów, no dwadzieścia może, dwadzieścia kroków. No bo jest bardzo niewielka odległość. I szopa, i garaż są murowane, natomiast garaż miał, yy, szopa miała, no wiecie, yy, drewnianą konstrukcję dachu. Garaż zresztą też, pokryty papą, który się pięknie pali, nie? I wyobraźcie sobie, że yy, Szopa się pali. Tak jak mówię, dwudziesta druga trzydzieści, dwudziesta trzecia, także czarna noc. I Przemek mówi, ty on pijany czy co? On się śmiał, mówi, jak się szopa pali? No skąd się szopa pali? Ale wiecie co, podszedł, mówi, a ja mówi, zobaczę, czy coś yy, widzę. Tak patrzę w tamtą stronę, bo to dokładnie tam w tym miejscu yy, działa się ta cała historia. Podchodzi, słuchajcie, do okna w pokoju, a tam taka kuźwa łuna. Łuna. Ogień żywy widać ponad blokami i łuna taka niesamowita. Ja wam to wkleję, bo ja to nagrałam, jak Przemek już pojechał i to już było potem. To, co zobaczycie na filmie, pewnie teraz to widzicie, to już było gasnące, znaczy te języki ognia szły w dół, dlatego że to już był czas, w którym straż pożarna była. Bo jak Przemek się zbierał, jak wiecie, jak zobaczyliśmy tą łunę, to on dostał takiego speeda w nogach, że yy, mało sobie chłopak nóg nie połamał, tak się szykował, nie? I wyobraźcie sobie, że mm, jak Przemek się ubierał, to słychać było syreny wyjące. Jechały właśnie do, na to miejsce straży. Cztery straże pożarne były. Posłuchajcie, na tej, na posesji macie dom mieszkalny, w którym mieszkają właśnie ci właściciele, nasz garaż i ich ta duża szopa. No i tam jeszcze jest jeszcze jedno pomieszczenie, ale tak w takim trójkącie właśnie stoją te trzy pomieszczenia, czy stały właściwie. Słuchajcie, mi to się tak ręce trzęsły. W garażu cały sprzęt chłopaków, no i nasze Audi w tym garażu. <clears throat> Przemek to się tak zdenerwował niesamowicie, no bo już sam fakt, że się szopa pali, to jedno, a z drugiej strony to mówi, może on się tak zdenerwował, ten chłopak, że mu się pomyliło i że nie szopa, tylko garaż się pali. Okazało się, że jednak szopa. Szczęście i nie, znaczy właściwie szczęście, bo szopa była i tak do rozebrania. Natomiast no garaż, gdyby się spalił z całym sprzętem chłopaków i jeszcze z samochodem w środku, no to no wiadomo, koszty nieporównywalne. Jak dojechał tam, to tak jak mówię, policja, cztery straże pożarne i wyobraźcie sobie, że oni, właściciele, nawet nie zauważyli tego, że im się szopa pali, tylko strażacy wracali z jakiejś, z pracy wracali i byli już po cywilnemu i zobaczyli ten pożar i zaczęli się, zatrzymali samochodem przy domu i zaczęli, wiecie, walić do nich, czy oni widzą, co im się dzieje. I to strażacy wzywali straż pożarną. Szok po prostu. Zamieszczę Wam też zdjęcie, no bo nie wypada mi iść pokazywać pogorzeliska, robić zdjęć, ale zdjęcie, które Wam wkleję, jest to zdjęcie ogólnodostępne, ponieważ ono zostało zamieszczone na stronie ełckiej.
Hmm, chyba Radia Ełckiego, Radia pięć, tak mi się wydaje. Przemek mi wysłał to zdjęcie, bo ja to nie szukałam, ale on znalazł i mi wysłał, więc ja Wam to zdjęcie wkleję. To jest zdjęcie, które było robione, no wiecie, już się nawet zleciała prasa, nie? Czy radio tam powiedzmy, no. I to było w pełnym rozkwicie ten pożar. Słuchajcie, to była szopa wielkości normalnie takiego małego domku. Nie malusieńkiego, tylko takiego całkiem sporego. Tam można by było normalnie mieszkać. Tyle, że, no zresztą nieistotne. W każdym razie chodzi mi o wielkość tej szopy. I wszystko się zjarało. Zjarało się wszyściusieńko do samego dna. Znaczy mury zostały, no bo wiadomo. Te cztery straże dosyć szybko sobie poradziły z paleniem tego. Dzięki Bogu, słuchajcie, to nie był upał i nie było wszystko wysuszone na wiór. Tylko to wiecie, jaka jest pogoda w tej chwili, nie? U nas też było ostatnio bardzo brzydko, więc dach też był mokry. Wszystko było w zasadzie, no wiecie, no tak jak to teraz w tej chwili. Także my tak z przytupem zaczęliśmy. Teraz chłopaki są, to znaczy Przemek z Sebastianem, są w tej chwili tam u, u, u tego naszego znajomego na posesji i pomagają mu rozbierać te, to pogorzelisko. Rozciągają to wszystko. Już byłam dzisiaj zanieść im posiłek regeneracyjny w postaci chałki drożdżowej. No to już mieli ściągnięte belki, bo jak byliśmy tam wczoraj zobaczyć, co się dzieje, no to jeszcze wiecie, takie kikuty stały mm, drewniane, to zostało z dachu. Słuchajcie, rower na przykład spalił się całkowicie. Została tylko rama, to akurat nie jest dziwne. Natomiast wyobraźcie sobie, że w tej szopie stała też chłopaków naszych, czy Przemka i taty jego, wanna akrylowa. No nieważne, no ale stała tam u nich w szopie wanna akrylowa, to z wanny nie zostało nic. Nic, po prostu stopiła się tak, że nie został po niej nawet ślad. No. I no to szok jest po prostu. To jest szok. Chwila. I toczy się dochodzenie, ponieważ nie wiadomo, co, co jest przyczyną tego pożaru, a jakiś tam strażak po zakończonym, to czy jakiś tam przełożony tych strażaków po zakończonym takim dochodzeniu stwierdził, że wielce prawdopodobne jest podpalenie. No. Strach. I podobno nie jest to pierwsze, tylko któraś już z kolei, tak jak gdyby seryjny, no, sobie biegał po Ełku i chociaż nie chcę o tym głośno mówić, bo no to, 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 to nie jest coś, co ja mam na papierze i nie jestem w stu procentach tego pewna, to są domysły, tu się będzie jeszcze toczyło śledztwo, więc no ale takie są pierwsze i nawet drugie wnioski strażaków.
Nie chcę myśleć, co by się stało, gdyby ten ogień przeniósł się na dom, na garaż. Oczywiście strażacy jak przyjechali, to jednocześnie gasili tą e, szopę i jednocześnie mm, polewali cały dom, łącznie e, z garażem, no ze wszystkim, wiecie, żeby to się nie przeniosło. Na szczęście nie było jakiegoś strasznego wiatru, więc no jakoś to ulgowo przeszło, ile można powiedzieć, że ulgowo. No ale ulgowo, bo dzięki Bogu tylko stara, stara szopa się spaliła, a nie, ale to, no zobaczycie te zdjęcia, już pewnie widzieliście. Koszmar, po prostu koszmar. A przypominam Wam, yy, nie wiem, czy ja w ogóle to mówiłam we vlogu, że z jakiś miesiąc temu, półtora, i podobno jest to sprawka tej samej osoby, tak podejrzewają, spalił się cały dach na galerii w Ełku. No. Jak znajdę zdjęcia, to też Wam mm, zamieszczę zdjęcia tego palącego się dachu. Ale tutaj nie gwarantuję, bo ich nie mam, więc musiałabym w necie poszukać. Sprytny człowiek to robił. Spalić dach na galerii tak, żeby go nikt nie złapał, żeby umknąć wszystkim kamerom. Koszmar. Koszmar. My sobie pijemy kawkę z Larsonem na balkonie. Zobaczcie, jest takie piękne słońce, to sorry, akurat <laughs> suszarka stoi, za kratami siedzimy na balkonie, no ale to jest życie, życie <laughs> tak wygląda, że suszarka stoi na balkonie. No dobra, zrobię ładniejsze ujęcie. Patrzcie. Dobra, wstanę. Kurde, jaka jestem leniwa, ale chciałam usiąść na chwilę z tą kawą, bo nie wiem, kiedy chłopaki wrócą i kiedy trzeba będzie obiad podawać, ale dobra, zobaczcie. Zobaczcie, jakie są cudne, piękne. O Jezu, sorry. Patrzcie, to jest stanowisko Larsona, także ona tu wlezie w kadr za chwilę, ale zobaczcie, jakie są piękne. Rozkwitły z jednej cebuli, wyszły mi tutaj trzy. Zobaczcie, tu są raz, dwa, trzy kwiatki z jednej cebulki, a te dwa w sumie też są genialne. Piękne cebule, muszę je dobrze przechować na przyszły sezon, bo te białe, no to już niestety, wiecie co, to już jest trzeci rok ich i one już chyba dłużej, no nie wiem, bo w poprzednim roku były dwa razy takie, także no nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie, no zobaczcie, no to jest normalnie szok. A truskawka, zobaczcie, jaka już jest ładna. Przezimowała bardzo pięknie. Dobra. W każdym bądź razie my z Larsonem <laughs> na balkonie, słuchajcie, ale pod kocem. Pod kocem, bo yy, niech was nie zwiedzie to piękne słońce. Słońce piękne jest owszem, natomiast jest zimno. Larsonowi co prawda jest ciepło, bo ona jest w futerku, prawda Larson? Jesteś w futerku, nie? To tobie jest ciepło.
Jak emerytka <laughs> na balkonie z kaweczką pod kocykiem, ale mam to gdzieś. Właśnie będę kończyć oglądać Monię, żeby zobaczyć Moni pralkę. A zaczęłam oglądać przed chwilą w kuchni, ale właśnie w tym samym momencie doszłam do wniosku, że co ja tam będę w kuchni oglądać na balkon. Zobaczcie, znalazłam taką, no pewnie jest od lat, taka mieszanka z Hortexu. To jest żółta i zielona fasolka razem wymieszane i to jest zarąbista sprawa. Tylko odrobinę oliwy z oliwek. Tutaj mój stały zestaw do gotowania, i czyli garnek bez uszu i jego fantastyczna pokrywka. Normalnie niemalże jak samowar, prawda? No. W każdym razie to jest fantastyczna sprawa, bo rzucam to sobie na patelnię, na oliwę z oliwek i wiecie co robię? Dorzucam do tego groszek. Uwielbiam to i chyba zrobię całość, bo wątpię, żeby coś zostało, jest nas czwórka, także myślę, że wszystko to elegancko zajdzie na jeden posiłek. No i świetnie, wyłączyłam sobie teraz, bo tutaj zobaczcie, mam w piekarniku yy, robią się, mm, robią się skrzydełeczka. Skrzydełeczka elegancko, muszę już wyłączyć, bo zaraz to zostanie tylko wspomnienie po tych skrzydełkach. O, elegancja Francja. A to jest tak pyszne, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, ja po prostu uwielbiam mrożony groszek. No uwielbiam. Kiedyś jak byłam dzieckiem, to uwielbiałam groszek z puszki, a teraz nawet na niego nie spojrzę. Groszek z puszki to służy mi tylko i wyłącznie do sałatki jarzynowej. A uwielbiam mrożony groszek, tylko muszę go posolić. Moja Monini. Moja sól. <laughs> Coś niezwykle zaskakującego, czyli sól w domu. To jest sól kłodawska. Ja tylko kłodawską. Z Kłodawy. Okej. Przemek zawsze mówi, że i tak jest za mało słone, żebym nie wiem ile soli nie nasypała, to dla niego jest zawsze za mało słone. Cudnie, ładnie, pięknie. Tylko jeszcze sobie wezmę sól, o Boże, pieprz. U mnie to jest tylko pieprz młynkowy. Wiecie, w ogóle nawet już ja nie, nie jarzę, że jest coś takiego jak sól w torebkach. Boże, co jest to solą? Pieprz mielony. Ja tylko i wyłącznie pieprz Do zmielenia samodzielnego. No po prostu uwielbiam, w ogóle uwielbiam młynki. Słuchajcie, ja bym mogła dla samego tego ruchu. Przyznam się szczerze, że kiedyś używałam tylko i wyłącznie zwykłego zmielonego pieprzu w torebce. Natomiast odkąd kupiliśmy dawno, sto lat temu, e, jeszcze z Włocławka ze mną przyjechał młynek z Ikea, to najchętniej wszystko bym miała w młynkach. Sól też, kupiłam zresztą sól w tych dużych kryształach, ale wszyscy się bardzo denerwowali, bo nie mieli sobie czym jajka posolić <laughs> albo dosolić na talerzu, ponieważ kawały leciały takie, że szok, a nikomu się nie chciało tego przesypywać do młynka. No, jak się nie chciało, to się jadło sól w kawałkach. Także ja sobie Także ja sobie merdam, tu mi się woda, o, już dogotowała woda i wrzucam, słuchajcie, na obiad dzisiaj e, kaszę perłową. Tak jak mówię, jest nas czwórka, trzy torebki, ponieważ jest dwóch facetów, a faceci to wiecie. No może tak bardziej to chcieliby tych e, żeberek <laughs> niż tej kaszy perłowej, ale kaszę perłową też zjedzą, bo generalnie rzecz biorąc nie mają innego wyjścia. Prawda? No. Dobra. Tu się dogotowuje, to znaczy tam się dopieka już bez palnika, znaczy bez grzania może, w temperaturze osiągniętej już, może dobra, bez takich, bo zaczynam robić elaborat na temat dopiekania skrzydełek. Odezwę się chwilę.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care. We talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild.